Przypomnę obsadę wyścigu dziesiątego.
Bieg jedenasty, Bogdanow, niebieskim, Peter Kildema, białym Rafał Szombierski i w żółtym Andrzej Lebiediew.
Czerwonym Bogdanowem, czerwonym niebieskim, Łaguta, białym Zengota i w żółtym Artur Czaja. A na telebimie pierwsze już informacje z Tarnowa, gdzie za chwilę rozpocznie się finał indywidualnych Mistrzostw Polski na żużlu.
Czapki od rosyjskiego żużlowca Kadyrowa. Czapka przyjechała do Polski, a Henryk Żyto w sześćdziesiątym trzecim roku jako pierwszy przekazał właśnie tę czapkę. Posłuchajmy właśnie teraz pana Henryka.
Finał odbywał się w Rybniku. No i tam właściwie byłem nieprzewidzianym mistrzem, bo startowało dużo dobrych zawodników z Rybnika, jak Tkocz, Boryna i Wyglenda, ale pomimo to udało się wygrać i ten sześćdziesiąty
Przerwany, bieg przerwany. Artur Czaja pozbył się kontroli nad motocyklem, ale bardzo szybko ją odzyskał. Mamy nadzieję, że nic się poważnego nie stało złotemu medaliście Mistrzostw Polski Par Klubowych Juniorów. Jedziemy, drodzy Państwo, wyścig dziesiąty. Bogdanow, Łaguta i Zengota.
Speedway. Speedway. Speedway.
Takes a superhuman effort
To be world champion.
Speedway. Speedway.
W W W kropka sportowe emocje kropka com kropka p l.